Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział: kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź zaraz i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił. Czy okazuje wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie: słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
O Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Tak rozpoczyna się modlitwa obozowa Armii Krajowej, utwór, który powstał w październiku 1939 roku w obozie dla internowanych żołnierzy polskich w Rumunii. Pieśń ta była śpiewana przez polskie siły zbrojne na Zachodzie oraz w okupowanym kraju, między innymi przez oddziały Armii Krajowej, dla których pełniła funkcję hymnu.
Po dzień dzisiejszy pieśń ta jest śpiewana zwłaszcza poza granicami naszego kraju, w środowiskach harcerskich. Przytoczone słowa wskazują, że ci, którzy walczyli o wolność naszej ojczyzny, rozumieli ją jako wyraz sprawiedliwości, a nie przywileju, którym mogą się cieszyć tylko nieliczni. Drodzy bracia i siostry, doskonale zdawali sobie sprawę z tego także ci wszyscy, którzy przed ponad 100 laty nie szczędzili wysiłków ani nawet krwi własnej, byle tylko żyć w Polsce wolnej i niepodległej. Do nich właśnie odnosimy dzisiaj słowa usłyszane z Księgi Mądrości. Dusze sprawiedliwych są w ręku Boga i nie dosięgnie ich męka. Po nieznacznym skarceniu dostąpią dóbr wielkich. Otaczamy ich naszą wdzięczną pamięcią, modlitwą, z przekonaniem, że służąc Ojczyźnie ziemskiej spotkali się z Bożą sprawiedliwością i dostąpili życia w Ojczyźnie niebiańskiej. Jak słyszeliśmy w psalmie, Pan zwrócił swe oblicze przeciw złoczyniącym, usłyszał wołających o pomoc i uratował ich od udręki. Moi drodzy, mimo że żyjemy dzisiaj w państwie niepodległym i nie doświadczamy udręki zniewolenia, to jednak mamy świadomość, że wolność zawsze pozostaje skarbem złożonym w nasze ręce, skarbem w naczyniach glinianych, o który trzeba nieustannie dbać. Do naśladowania naszych przodków w ich ustawicznym zmaganiu się o wolność i niepodległość mobilizują nas również słowa Jezusa, odczytane przed chwilą z Ewangelii Świętego Łukasza. Oto Jezus przywołuje przykład sług, którzy nie mogą sobie rościć prawa do szczególnego uznania i traktowania, ponieważ wykonywali tylko to, co było ich obowiązkiem. Jezus kończy przypowieść praktyczną uwagą. Gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie, słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać.
W kontekście dzisiejszego święta możemy powiedzieć, że jesteśmy również sługami dla naszej Ojczyzny. Naprawdę żadnej łaski nie robimy, jeśli dbamy o jej wolność, jeśli wykonujemy to, co jest naszym obowiązkiem, jako synów i córek tej samej Matki Polski. Co zatem powinniśmy wykonywać? Bardzo mądrze i poetycko o tych obowiązkach pisze Karol Wojtyła w poemacie Myśląc Ojczyzna. Przypadająca w tym roku 20. rocznica śmierci świętego Jana Pawła II, ojca współczesnej niepodległości Polski, jest dobrą okazją, by odwołać się do jego myśli, które pomimo upływu czasu wciąż są aktualne i oby również wyznaczały kierunek naszego działania i naszej odpowiedzialności w przyszłości. Ojczyzna, kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Pierwszym patriotycznym obowiązkiem jest dbałość o naszą dojrzałość, o naszą osobistą wolność, mówiąc językiem religijnym, o naszą świętość. Doskonale zdawał sobie z tego sprawę marszałek Piłsudski, dlatego powtarzał: istotą walki jest podniesienie duszy ludzkiej na wysoki poziom moralny. Temu celowi służy praca nad sobą, niegodzenie się z byle jakością, z przeciętnością, ze złem w sobie i wokół siebie, z tym, co nazywamy grzechem. Jakże wielkie znaczenie w tym dziele ma edukacja. Pamiętam dobrze, jak w czasach transformacji po roku 1989 znalazłem się jako młody ksiądz, katecheta w szkole podstawowej na Tylce w parafii Krościenko nad Dunajcem w Pieninach i tam zauważyłem w centralnym miejscu duży plakat namalowany przez dzieci, przez uczniów, przedstawiający trzy budynki: dom, szkołę i kościół. Te budynki były połączone rękami obejmującymi się wzajemnie. Już dawno temu dzieci wiedziały, że tylko jedność w wychowaniu, w domu, szkole i kościele może służyć naszemu wspólnemu dobru.
Karol Wojtyła w poemacie o ojczyźnie wskazuje na granicę, która ze mnie przebiega ku innym. Ku innym. Zatem naszym obowiązkiem, będącym również przejawem miłości ojczyzny, jest troska wzajemna o siebie. Koncentrowanie się nie tyle na sobie, na własnych korzyściach, ale myślenie o innych, działanie dla dobra innych. To ukierunkowanie na drugiego człowieka doskonale wyraża słowo solidarność. W tym słowie, z którym jeszcze do niedawna kojarzyła się światu Polska, zawiera się słowo dar. Być darem dla drugiego człowieka. Z bycia darem dla innych nie ma nic wspólnego to, co się dzisiaj niestety tak często dzieje w naszych wzajemnych relacjach. Pogarda, egoizm, złość, nienawiść, agresja, skłonność do kłótni i podziałów. Wojtyła pisze ku innym. To również przestroga przed szowinizmem i patrzeniem na inne narody z poczuciem wyższości. Budowanie pozytywnych relacji z cudzoziemcami, którzy przebywają na terenie Polski, to także jedno z imion miłości ojczyzny. Oddajmy ponownie głos Karolowi Wojtyle, który pisze: Gdy myślę ojczyzna, to ogarniam przeszłość dawniejszą niż każdy z nas. Z niej się wyłaniam. Historia i dziedzictwo są jak korzenie dla drzewa. Lekceważenie historii, tradycji narodowych to jak odcinanie drzewa od korzenia albo podcinanie gałęzi, na której się siedzi. Niestety nie brakuje w naszym społeczeństwie kulturowych drwali z siekierami i piłami. Tym bardziej potrzebna jest czujność, by z otwartością na przyszłość łączyć szacunek wobec przeszłości, zgodnie z apelem poety. Nie depczcie przeszłości ołtarzy, choć sami macie doskonalsze wznieść.
Gdy dookoła mówią językami, dźwięczy pośród nich jeden, nasz własny. To kolejne zdanie wyjęte z poematu Myśląc Ojczyzna. Tym, moi drodzy, co nas łączy i identyfikuje, jest polski język. Wszyscy mówimy po polsku, ale pojawiają się pytania bynajmniej nieretoryczne. Jak mówimy? Jakich słów używamy? Czy dbamy o piękno naszego języka? Czy się porozumiewamy? Trzeba też postawić pytanie, na jakich kanonach języka i literatury chcemy kształtować wrażliwość estetyczną i moralną młodego pokolenia. Ojczyzna, pisze Karol Wojtyła, kiedy myślę, słyszę jeszcze dźwięk kosy, gdy uderza o ścianę pszenicy, łącząc się w jeden profil z jasnością nieboskłonu. Patriotyzm, zgodnie z myśleniem Karola Wojtyły, wiąże się również z pracą, z wykonywaniem codziennych obowiązków związanych z naszym stanem i powołaniem oraz z naszą ziemią. Patriotyzm zatem oznacza uczciwość, odpowiedzialność, sumienność, współpracę, wzgląd na dobro wspólne. Wiąże się ponadto z troską o polską ziemię, o jej utrzymanie i o jej piękno. Dlatego z wdzięcznością dzisiaj myślimy o wysiłkach rolników, by polska ziemia przynosiła jak największe i najlepsze plony. Dlatego z uznaniem myślimy dzisiaj o służbie żołnierzy Wojska Polskiego, funkcjonariuszy Straży Granicznej i wszystkich funkcjonariuszy służb mundurowych stojących na straży suwerenności naszych granic i bezpieczeństwa naszego terytorium. Z tego też powodu na szacunek zasługują wszyscy nasi rodacy, dbający o piękno otoczenia, w którym żyją na co dzień. Piękna nasza Polska cała. Drodzy bracia i siostry, święty Jan Paweł II mógłby zapewne powtórzyć słowa Józefa Piłsudskiego. Od lat najmłodszych myślałem o służbie Polsce.
Narodowe Święto Niepodległości zachęca i nas do myślenia o naszej ojczyźnie oraz do podejmowania obowiązków, które słusznie się jej należą. Naśladując ojców naszej niepodległości, myślmy o Polsce nie tylko od święta. Myślmy z wdzięcznością i troską zarazem o jej obecny i przyszły kształt. Jej wolność bowiem leży nie tylko w rękach sprawiedliwego Boga. Pamiętając o słowach Jezusa przekazanych nam dzisiaj, wykonujmy to, co powinniśmy wykonać.